Czy policja może wejść do domu bez nakazu? Generalna zasada polskiego prawa mówi, że prywatny dom lub mieszkanie jest objęty ochroną tak zwanego miru domowego, co oznacza, że funkcjonariusze nie mogą wejść do środka bez zgody mieszkańca albo nakazu sądowego lub prokuratorskiego, który precyzuje cel, zakres działań oraz wskazuje dokładną lokalizację przeprowadzenia tej czynności. Jednakowoż policja może wejść do mieszkania lub domu bez wspomnianego nakazu, ale tylko w ściśle określonych, wyjątkowych okolicznościach. To tak zwane sytuacje niecierpiące zwłoki. Do najważniejszych należą zagrożenie życia lub zdrowia, na przykład gdy istnieje realne niebezpieczeństwo, że ktoś w środku potrzebuje natychmiastowej pomocy. Groźba zatarcia śladów przestępstwa, czyli gdy istnieje ryzyko, że dowody przestępstwa zostaną zniszczone. Uzasadnieniem jest również pościg za osobą podejrzaną lub poszukiwaną, jeśli policja ma podstawę sądzić, że dana osoba znajduje się w lokalu. W takich przypadkach policja ma prawo do natychmiastowej interwencji, nawet w nocy i bez uprzedniego nakazu. Jeśli są spełnione te przesłanki i policja podejmuje działania bez nakazu, to na pewno funkcjonariusze są zobligowani do okazania legitymacji służbowej i jeśli to możliwe, do działania w obecności świadka, na przykład innego funkcjonariusza lub osoby postronnej z zewnątrz. Jeśli nie występują żadne z wymienionych wcześniej wyjątkowych okoliczności, a policja przychodzi, by na przykład porozmawiać, zapytać o coś, to nie masz obowiązku wpuszczać funkcjonariuszy do środka. Wtargnięcie bez twojej zgody byłoby naruszeniem miru domowego, za co teoretycznie grozi grzywna, kara ograniczenia wolności lub nawet kara pozbawienia wolności. Co sądzisz o tych zasadach? Czy brzmią sensownie? Jeśli interesują Cię takie informacje, to kliknij i obserwuj.